Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Miało już nie być przyna- przez przynajmniej najbliższe dwa tygodnie, nawet trzy filmu, ale, ale postanowiłem nagrać taki, taki no, wakacyjny odcinek e, na czas, kiedy po prostu nie będę miał okazji nic dla Was nakręcić. A jest to wszystko spowodowane oczywiście pracą, niestety nie urlopem. E, Coś fajnego się wydarzyło po raz kolejny w zbiorniku, czyli jak widzicie, trawsko rośnie strasznie. Pylenie na szybach też chyba widać, tak? U góry widać takie zielone kropki, to właśnie pyłek na szybach. E, ale mm, dzisiaj udało mi się wcześniej przyjść z pracy i zauważyłem taką e, dziwną sytuację, którą na pewno Wy też jesteście w stanie zauważyć, a więc y, para skalarów goni wszystkich, wszystkie inne ryby po akwarium, ustawia je po kątach. Tak, ustawia po kątach wszystkie ryby. No widzisz, jak ty mnie rozumiesz bez słów? Prawie. <laughs> No i e, tak się przyglądałem, bo wiedziałem, że jest złożona ikra, ale była ona złożona na skimerze w, le, w prawym tylnym rogu. No i po prostu e, tak się zastanawiałem, czego one tak bronią, skoro ikry już tam nie ma. Okazało się, że jeżeli uda mi się zrobić zbliżenia, jeżeli skalary mnie dopuszczą, nie chcę je za bardzo płoszyć. E, na tym listku, no tak, na listku skalary przyniosły ikrę na listek e, Ludwigi, tam gdzie teraz właśnie samiec jest, czyli ta większa e, rybka skalara, samica jest z tyłu. No i tam sobie, że tak powiem, przykleiły tą ikrę już, czy, czy może już na rybek. Nie chcę się w to zagłębiać, e, do listka i na tym listku sobie e, ta ikra spoczywa. Ja wiem, że ty też chcesz porozmawiać z innymi, ale czekaj, ja skończę, a później ty, dobrze? No, fajnie, że się uśmiechasz. E, dobrze, że się zgadzamy, przynajmniej w tej kwestii, nie? No właśnie, no właśnie. E, dobra, wracając teraz do całokształtu. O pyleniu mówiłem, ta właśnie ikra skalarów. Miałem robić podmiany, ale nie robię podmian, bo się nie wyrobię czasowo.
E, oczywiście podmiana miała być w niedzielę. Dzisiaj jest poniedziałek. Oczywiście mógłbym teraz zrobić, ale no muszę się maluchem zająć. A już jest taka pora, że on jest troszeczkę nerwowy i, i po prostu nie będę miał okazji go zostawić chociaż na chwilę, żeby zająć się akwarium. A w momencie, gdy na przykład by był w połowie pracy, a już by był na tyle zmęczony i kapryśny, że musiałbym to zostawić w połowie wyczyszczone akwarium i nie zalane na przykład wody, to szkoda. Nie chcę też płoszyć tych skalarów. No, ale z kim chcesz porozmawiać? Dobrze, poczekaj. Jeszcze minutka i kończymy, dobrze? Poczekasz jeszcze minutkę? No świetnie. To poczekaj. No, a więc nie chcę też płoszyć skalarów. Niech sobie, że tak powiem, spokojnie to wszystko. Może im się uda tym razem odhodować. W pewnym sensie jest to jakiś postęp, z tego względu, że zawsze ikra była tylko w jednym miejscu, a teraz jest przeniesiona na listek Ludwigi i tam jest pilnowana przez rodziców. No oczywiście minus taki, że inne ryby są ustawione po kątach. Spo... No dobrze. Z karmieniem innych ryb też jest problem. No i chyba, chyba mój maluch nie pozwoli na dłuższe nagrywanie, nie? Już wystarczy? Tak? Wystarczy im, tak? Po co będę im głowę zawracał? Tak mówisz? Dobra, przepraszam Was bardzo, ale <laughs> to wszystko, to wszystko już na teraz. Jeżeli mi się uda coś jeszcze, to tak jak obiecywałem ostatnio, coś wrzucę. A póki co muszę się maluchem zająć. Dzięki, pozdrawiam Was. Trzymajcie się, cześć.